Czasami zdarzają się motocykle nie do końca racjonalne, takie, o których marzymy, które chcielibyśmy mieć, mimo że ich dane katalogowe czy stosunek tego, co oferują do ich ceny, no nie wypada najlepiej. Ja mam gdzieś w głowie taki jeden swój motocykl. Kilka tygodni temu, gdy pogoda za oknem jeszcze dopisywała, miałem okazję na nim jeździć i dzisiaj co nieco Wam o nim opowiem. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe Triumph Bonneville Bobber. Trzeba przyznać, że ten motocykl ma coś w sobie, chciałoby się mieć taki sprzęt w garażu, chciałoby się na nim jeździć, przynajmniej ja tak mam, chociaż no ciężko to sobie wytłumaczyć w sposób racjonalny. Miejsce tylko dla jednej osoby, niezbyt wygodna pozycja, twarda kanapa, sztywne zawieszenie, osiągi ok, fajnie jedzie z momentu, fajnie brzmi, no ale nie jest to sprzęt, który kupimy szukając jakichś ponadprzeciętnych doznań z jazdy. Ja 2 lata temu miałem na testy ówczesną nowość od Triumpha, czyli Triumpha Rocketa. Motocykl niesamowicie mi się spodobał, robił świetne wrażenie, a mówię o tym, bo patrząc na Bobbera oczekiwałem, że będzie on nieco mniejszym, nieco tańszym odpowiednikiem właśnie tamtego motocykla. Bobber to jednak sprzęt zauważalnie inny, bo oczywiście poza zdecydowanie słabszymi osiągami będzie motocyklem mniej nowoczesnym, mniej komfortowym, ale dającym nam za to dużo więcej takiego klasycznego stylu. Silnik, jaki tutaj znajdziemy, to 2 cylindry w rzędzie o pojemności 1200, dobrze znany z innych klasycznych modeli Triumpha. W tej wersji osiąga maksymalnie 78 koni i 106 Nm. Jaki jest tego efekt? No nie będzie to demon prędkości, nie doznamy tutaj zaskakującego przyspieszenia, niemniej jednak sprawnie z wyraźną wibracją przyspiesza już od najniższych obrotów, no a do tego naprawdę dobrze brzmi. Spalanie katalogowo 4,5 litra, w teście niewiele ponad 5, a pojemność zbiornika paliwa to 12 litrów.
Prędkość przelotowa na trasie rzędu 110-120 na godzinę to żadne wyzwanie, a do tego złożona, wyciągnięta do przodu, przynajmniej przy moim wzroście pozycja, sprawia, że nie musimy walczyć ze zbyt dużym oporem powietrza na naszym ciele, jak to jest choćby w przypadku Scramblera 1200. W kwestii zawieszenia i komfortu, jakie nam ono zapewni, no ciężko jest tutaj zbyt dużo powiedzieć. Zawias jest sztywny, skok niewielki, każda większa dziura czy próg zwalniający to solidny strzał prosto w nasze plecy. W pewnych momentach na kiepskim asfalcie radzę nawet zwolnić i zachować ostrożność, bo na takiej nawierzchni łatwo dobić zawieszeniem, a wtedy jazda nawet nie tyle, że mało komfortowa, co stać się może nawet niebezpieczna. Natomiast o ile rozsądnie planujemy swoje trasy i omijamy słabe jakościowo asfalty, to dzienna trasa rzędu 200-300 km nie powinna stanowić żadnego kłopotu. Tak więc do użytku, do jakiego Bobber został stworzony, jazdy w mieście, pod miastem, do jakichś weekendowych, niezbyt długich wycieczek, komfort jazdy myślę, że jest wystarczający. Hamulce, przód to dwutłoczkowe Brembo, tył jednotłoczkowy Nissin. No nie są to topowe rozwiązania stosowane przez Triumpha, ale w przypadku Bobbera sprawiają wrażenie dobrze dopasowanych do specyfiki motocykla i nikt nie powinien narzekać tutaj na słaby układ hamulcowy. Trzeba zauważyć, że hamulce mają tutaj co robić, bo masa motocykla gotowego do jazdy wynosi ponad 250 kg. Stylistycznie uważam, że to świetna robota. Testówka, którą miałem, to wersja Gold Line Edition z tymi ręcznie malowanymi złotymi wstawkami, ale i wszystkie pozostałe modele Bobbera wyglądają dobrze. Wiele smaczków, jak przykręcona tabliczka z logo producenta na tyle siedzenia, czy atrapa gaźnika, która ma jeszcze bardziej upodobnić nowego Bobbera do tych starszych, klasycznych motocykli. Cena Bobbera na ten sezon to wyjściowo 69 500 zł. No i trzeba przyznać, że nie jest to mało, bo jest to bowiem jeden z droższych klasycznych triumfów, jakiego możemy kupić. Szukając więc czegoś, co zaoferuje nam dobry stosunek jakości czy osiągów do ceny, no nie wydaje się to najbardziej rozsądna oferta, ale tak jak wspominałem na początku, ogólnie motocykli tego typu nie należy rozpatrywać chyba w takich kategoriach, bo gdyby każdy tak chłodno kalkulował, to nie pojawiały one by się na naszych ulicach.
Mimo to, tak zupełnie subiektywnie patrząc, muszę przyznać, że to Bobber jest tym motocyklem, który najbardziej mnie do siebie przekonał spośród wszystkich klasycznych Triumphów. Jeśli chodzi o konkurencję, z motocykli, którymi ostatnio jeździłem, należy wskazać choćby Indiana Scouta. Tam cena zauważalnie wyższa, bo to 82 tysiące. Dostajemy nieco mniejszy silnik, za to nieco więcej mocy, ale też zauważalnie niższy moment. Masa w zasadzie identyczna, w efekcie Bobber wydaje mi się motocyklem, który w codziennej jeździe przyspieszać będzie nieco lepiej, szczególnie już z niższych obrotów. On też brzmi nieco lepiej, natomiast na korzyść Indiana będzie prowadzenie i chyba też komfort. Kolejny podobny sprzęt to Nightster od Harley'a Davidsona. Tutaj identycznie jak w przypadku Indiana, nieco wyższa cena, bo około 75 tysięcy złotych, mniejszy silnik, więcej mocy, ale za to niższy moment obrotowy. Nightster również będzie prowadził się nieco lepiej, wydaje się wygodniejszy w trasie, zaoferuje odrobinę elektroniki, a jego masa będzie niższa, bo gotowy do jazdy to około 220 kg. Natomiast tym, czym przemawia do mnie Bobber, to jego stylowa, klasyczna linia, moim zdaniem lepsza niż tych dwóch pozostałych, a także świetny dźwięk silnika, dużo przyjemniejszy niż tamtych fałek. Podsumowując, myślę, że Bobber to fajny, dobrze wyglądający i fajnie jeżdżący sprzęt. Mimo skromnej na papierze mocy zapewni nam przyzwoitą dynamikę, fajne przyspieszenie już od najniższych obrotów, taką stylową, klasyczną linię i świetny dźwięk silnika. Dla kogo jest więc ten motocykl? Myślę, że tutaj podstawowym klientem będzie osoba szukająca klasycznego, stylowego motocykla, chcąca jednak coś innego niż to, co proponują Amerykanie. Chce jeździć motocyklem klasycznym, dobrze wyglądającym, stylowym, ale jednak ceni sobie niezawodność, użyteczność i dynamikę, jaką dają nowoczesne motocykle. Z pewnością nie szuka gadżetów, nie szuka ponadprzeciętnych osiągów, ani też nie planuje robić dużych przebiegów. Pewnie często będzie to motocyklista, który już w swoim garażu ma jakiś zasadniczy motocykl, dużego turystyka czy sporta, a teraz doszedł do wniosku, że chce też spróbować czegoś innego. Sprzęt, który pozwoli na nieco spokojniejsze zwiedzanie niedalekiej okolicy, a także na wieczorne wypady na miasto. I to właśnie w takim użytku Bobbera widzę jakby najwięcej sensu, bo naprawdę fajnie, przyjemnie spędza się z tym motocyklem czas, natomiast dobrze też mieć z tyłu głowy gdzieś świadomość, że jeśli tylko zechcemy pojechać dalej, szybciej, w większym komforcie, mamy taką możliwość, bo nasz zasadniczy motocykl czeka w domu. Ja uważam, że motocykl jest ciekawy, jeśli szukamy tego typu sprzętu, no koniecznie trzeba wziąć go pod uwagę, natomiast jestem też świadomy, że nie przemówi do każdego, nie będzie sprzętem uniwersalnym, część osób też z pewnością odstraszy jego cena, choć jak wspomniałem wcześniej, na tle konkurencji i tak cenowo wypada nieźle.
Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw, co Wy sądzicie o tym motocyklu, jak on Wam się podoba i czy uważacie podobnie jak ja, że jest to jedna z ciekawszych opcji jako drugi motocykl w garażu. Dajcie znać w komentarzach.